Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na Titan Quest Polska. Dzisiaj kolejny odcinek podróżowania po naszym kochanym akcie północy, czyli tym dosyć długim i bardzo spokojnym aktem, jednak bez przedłużania ruszamy dalej, ponieważ dzisiaj przed nami kolejne mroźne, zimowe krainy, jednak już nie na Skandii, ponieważ w poprzednim odcinku zeksplorowaliśmy całą Skandię, tego było naprawdę dużo, a teraz już po prostu pora na boskie krainy, <laughs> można tak powiedzieć. Więc dużo podróży, więc w takim razie po prostu cofamy się od osady Gylfiego, kierujemy się do tego tutaj NPC-ta Nidbalda, który po prostu również nas przetransportuje do Kaupangra.
Yes, in case you do find some I'd still be interested.
Tak. To jest taka nieduża osada, której w ogóle brakuje według mnie portalu. Choć teoretycznie ta osada jest blisko poprzedniego miasta, bo po prostu jesteśmy już tutaj, w tym miejscu. Więc gdybyśmy się chcieli wrócić do miasta, no to po prostu wrócimy się tędy i tyle. No i przy okazji ogarnęliśmy quest Wódka Strzeżek Jodły. Także dobrze. Został nam quest Kosa Kornwyfy. I ten quest również dzisiaj wykonamy, także jesteśmy kompletnie na zero, jeśli chodzi o wszystkie questy. Jednak dzisiaj również dostajemy kolejne nowe questy.
I welcome. I have other things on my mind.
Dobra. Quest główny na ratunek, ponieważ oczywiście wątek fabularny główny mówi tak, że po prostu Ylwa została porwana, no i potrzebujemy aktualnie ichtiańską relikwię, która nam otworzy przejście do Asgardu, gdzie właśnie prawdopodobnie Ylfa jest schowana. Mamy kolejny quest poboczny.
Be with you, strange. I admit your presence.
Historia Dwerku polega na po prostu zdobyciu dwóch tablic. Nic takiego mega ciężkiego. Questem ciężkim będzie do ogarnięcia ten quest, Skłóceni kupcy.
Oh, shut up. No, you shut up. My arrogant brother, he doesn't even have my...
Chodzi o to po prostu, że będziemy musieli pomóc jednemu z nich. Teraz porozmawiałem sobie po prostu z przywódczynią tej osady.
I don't know why. Well, I can't give them a.
Dobra. Teraz ich quest będzie polegał na tym po prostu, że będziemy mieli pomniejszy quest z innym NPC-tem, żeby wykonać ten quest z tymi kupcami. Przed nami lokacja, jedna z moich ulubionych w dodatku, ponieważ wracają Myrmidoni. W ogóle Myrmidony teraz tutaj mają łuki. Mega fajnie to wygląda i spoko. To są Ichtiany. Ichtian, Myrmidon. No ta nazwa, tak bym powiedział, zawsze się plątała ze sobą, była łączona, więc to są Ichtiany tak naprawdę. Dobra. Mamy kosę? Nie mamy kosy aktualnie. W takim razie wróćmy się po kosę, bo na kolei to jest dziwne, bez sensu, niezrozumiałe. U tego NPC-ta, którego właśnie mamy obok, oddamy kosę. Także dzisiaj sporo questów pobocznych ogarniętych. No i będziemy po prostu mogli sobie podróżować po tych fiordach, a potem w kierunku boskich krain.
No a potem już powoli, powoli do Asgardu, także... No, leci, leci ten dodatek na pewno. Jeszcze się nie kończy, aczkolwiek to będzie na pewno ważny moment w historii tego kanału, tak myślę. Chociaż aktualnie jesteśmy w takim momencie, gdy te odcinki z Zagrajmy w Titan Questa nie są tymi najważniejszymi odcinkami, mam wrażenie, bo mega dużo więcej wyświetleń zbierają się pod poradnikami buildów. Ale to jest zrozumiałe.
If you think life is
Dobra, kosa oddana. Wszystkie questy jak na razie zrobione. No a teraz te dwa questy do ogarnięcia będą. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Trochę niedźwiedzi polarnych. No i przy okazji też będziemy właśnie mieli do pokonania przywódcę tutejszego Ichtianów. No ale to załatwimy go dzisiaj na spokojnie. W górę nie idziemy, bo to będzie przejście dalej, a my tutaj chcemy sobie zeksplorować ten fiord.
Who's there?
Dobra, no i w takim razie mam tutaj quest kolejny.
Hello, I'm hunting.
Ich jest tutaj naprawdę dużo, aczkolwiek z tego, co się dowiedziałem, przede wszystkim musimy po prostu stworzyć dla niego artefakt z dwóch wilczych pazurów, które mamy z tego, co pamiętam. I prawdopodobnie z tego, co pamiętam, mogę się mylić, aczkolwiek na pewno to i tak sprawdzimy sobie. Przekonamy się sami. Po wykonaniu tego questa, stworzeniu amuletu, będziemy mogli pomóc skłóconym kupcom z innego questa. Więc w zasadzie wykonamy dwa w jednym. No coś takiego. No tak czy siak myślę, że nie wiem, czy jakieś takie jeszcze będą mega ciężkie, nieprzyjemne questy poboczne. Mam wrażenie, że już ich będzie na pewno mniej, bo już będziemy spotykać znacznie mniej jednak osad ludzkich. Ładna foczka w ogóle. Oj tak, w zasadzie to była ostatnia ludzka chyba taka osada prawdziwa. No. Spoiler czy nie spoiler, ludzka osada to ostatnia, ale aczkolwiek ostatnia osada to nie jest. Dobra. Lubię osobiście te fiordy, są po prostu ładne. Foczki tu sobie siedzą, lód taki ładny. Ichtiany przy okazji wracają. Ichtiany z łukami w ogóle to jest coś ciekawego. Ładne łuki mają. Fajna lokacja ogólnie. Ja jestem fanem. Po ostatnich wczorajszych, przepraszam, nie wczorajszych, nie wiem kiedy wrzucę poprzedni odcinek, kiedy został wrzucony, ale po poprzednim odcinku myślę, że ta lokacja jest na pewno jakimś tam odskocznią. Może dalej jest mroźna, ale na pewno będzie mniejsza i przyjemniejsza do zwiedzenia. Także taki plus. No i tu już się kończy to wszystko.
Dobra. Przy okazji dalej liczymy pod level, walczymy, bo chcemy po prostu zdobyć tą formę kolosa. Który się nam na pewno mega przyda i jest endgame'owym skillem dla nas w tej serii. Bo już brakuje nam tylko jednego levela. Pierścień Renu. Niebieski item, fajnie. Dobra. Z tarczą. No to znacznie bardziej spadają obrażenia, bo tu mam dużo obrażeń fizycznych pod tą tarczą. 7, 7, 8. No tak. Okej. Tarcza jest naprawdę mocna, szczerze, dużo obrażeń fizycznych i dużo siły to daje, więc no naprawdę dużo, to jest 19% obrażeń fizycznych plus jeszcze siła. Jest mocna tarcza, nie ma co. Dobra. Zbieram spyluty i chiański cierni, jakaś włócznia tutaj jeszcze. Okej. No i zbliżamy się do jaskini, gdzie będzie król fiordów. To nie jest prawdziwy boss, jest to, bym powiedział, taki mini boss, bo on jest związany z questem. Teoretycznie chyba głównym, bo on da ichtiańską relikwię potrzebną do otwarcia drzwi, aczkolwiek nie ma czerwonego napisu nad swoją nazwą, więc w teorii i naprawdę nie czuć, że to jest taki pełnoprawny, prawdziwy boss, bo to on już tutaj jest, to jest taki po prostu duży Ichtian, <laughs> co ja mogę powiedzieć. Władca fiordów. No i tyle. Odpalam sobie formę kolosa. Tylko że to jest forma kolosa z, niestety, zwoju. Aczkolwiek formę kolosa i tak prawdziwo sobie odblokujemy już niedługo. 1200 damage'a, no forma kolosa to coś, co nam się na pewno pięknie przyda. Silny nordycki hełm. Okej. 9 siły, 5 zdrowia. No nie, ja mam lepszy. Ja mam krzepki. <laughs> A, to słabe. Nie dla nas ewidentnie. Dobra, ledwo udało nam się przejść w ogóle przez te przejście w jaskini, bo byliśmy tacy wielcy. Dobra. W takim razie możemy się już kierować poza fiord.
Zadanie z tym łowcą, traperem zrobimy sobie niedługo, aczkolwiek zrobimy sobie po prostu, gdy będziemy mieli pełny ekwipunek, wtedy się wrócimy, złożymy cały artefakt, no i do niego po prostu jakoś tam wrócimy na spokojnie. Boskie krainy. Właśnie o tym mówiłem, o boskich krainach, przede wszystkim głównej lokacji dzisiaj. W ogóle może nie powiem tak, że Titan Quest Ragnarok się kończy, że ten dodatek się kończy, jednak wchodzimy w taką nową fazę, że tak powiem. Pełnoprawnie. O Jezus Maria, ale tłuką mnie tej areny. A, jakiś ich wóz był tutaj. Jakiś taki silniejszy lider. Dobra. Wchodzimy w taką większą fazę, ponieważ Skandia, zawsze mówiłem, że Skandia jest takim progiem w fabule, w akcji, ponieważ po Skandii dowiadujemy się po prostu o tym, że musimy się udać do Asgardu i tak naprawdę my się już do tego Asgardu kierujemy. Ale te wszystkie jednak mityczne krainy również będą troszeczkę trwać, zwłaszcza Jotunheim. To będzie no, straszna okazja, która się będzie mega ciągnęła. Okej, już jestem. W takim razie kierujemy się dalej po tych boskich krainach. Czemu boskie? Nie mam pojęcia. To się pewnie opiera na jakiejś tam, na mitologii tej samej, że to są boskie krainy. Jestem pewny w 100%. Potem będą mroczne krainy. Brzmi ciekawie. Czy mroczne krainy będą takie całkiem mroczne? No nie wiem. <laughs> Czy boskie krainy są takie boskie? Obstałem, że to po prostu to jest jednak ziemia, która łączy świat ludzki z światem bogów, czyli z Asgardem, i z innymi światami w mitologii nordyckiej. W ogóle to jest taka ciekawostka, że jak podejdziemy bardzo w lewo, to nam się zmieni efekt, kolor po prostu otoczenia. Nie wiem, czym to jest spowodowane, po prostu to jest chyba limit terenu związanego z tą aurą taką zimową, bo w Titan Questie po prostu da się tworzyć różne efekty wizualne, kolorystyczne i prawdopodobnie teraz mamy narzucony jakiś taki efekt, nie wiem, zimowy. Oświetlenie zimowe prawdopodobnie mamy narzucone. A tam się chyba to oświetlenie po prostu kończyło. Nie wiem. Przypuszczam, troszeczkę się bawiłem w edytor w Titan Questie, więc da się robić takie efekty oświetlenia. Nie wiem. Albo jakiś bug zwykły. No, taka ciekawostka. Dobra, szkielety dwergów. Także o to ciekawie, ciekawie. Szkielety, tutaj jakieś opuszczone zabudowy, rozwalone. Ciekawie.
Dobra, lecimy, lecimy. Więcej jerenów. Szczerze, jak nie lubię tych przeciwników tych samych z inną teksturką, to jednak szczerze jereny mnie cieszą, bo lubię tych przeciwników. A ich było strasznie mało w Titan Questie. Oni byli tylko praktycznie w dwóch lokacjach tak naprawdę. Oni byli w wiosce, w małej wiosce rozwalonej przed chińskim murem i oni byli jeszcze na przedmieściach Chang'an, wracając od Jadeitowego pałacu. No to tak mało ich było, bardzo mało. Dobra, ta kula mi się mega przyda na nich, z tego co zauważyłem. Tak, świetnie, świetnie. Aktualnie po prostu jednak te bonusy moje od ognia pomagają dużo, aczkolwiek nic wiecznie trwać nie będzie, uwierzcie mi. A wilczyca, no to to już jest taki reskin hieny. Czy to w ogóle wygląda jak wilk? Nie wiem. <laughs> Niech im będzie już. Dobra. Tutaj mamy malutką, ukrytą komorę. Ruiny dwergów, ponieważ tutaj już pod nami znajdują się wszędzie ruiny, ogromne tunele, pomieszczenia. No i to jest po prostu jakaś tam namiastka tego, co nas spotka, gdy otworzymy po prostu południową bramę. Dzięki ichtiańskiej relikwii po prostu. Także idziemy dalej. Aha. Już tam się południowa brama nawet rysuje tam na horyzoncie. Także myślę, że jest mniej monotonnie, bo więcej się dzieje, bo te lokacje jednak teraz dzisiaj są takie na szczęście krótsze. I przez to po prostu nam to szybko leci. Więc jest dobrze. To jakieś może szkielety? Nic takiego tutaj nie ma. Okej. A, są. Dobra. Kieres mistrza kuźni. Jo, to będą świetne itemki. Choć moje jest lepsze, bo mam +1 do obrony. Chociaż tak sobie zobaczmy, porównajmy. 8, 2, 5. Nie no, nie ma co. Szanujmy się. Południowa brama. Jesteśmy na miejscu.
Dawno w ogóle żadnych bohaterów nie było, chociaż bohaterowie mają teraz określone miejsce niektórzy. Więc jakoś takich ostatnio mało spotykamy. Bo mało ich tutaj umiejscowili. Chociaż bohaterowie również się pojawiają w losowych miejscach, aczkolwiek teraz są w określonych miejscach ci określeni bohaterowie i ci losowi dalej. Mamy starożytny mechanizm i południową bramę. Także używamy ich tiańskiej relikwii. O nie, szkielety, nie spodziewałem się tego. Znaczy, ja się spodziewałem. Ale wiecie, o co chodzi. Żeby zrobić suspens, wiadomo. Emocje. No okej, jakby akurat motyw spoko. No i proszę bardzo, otworzono się południowa brama. Panie i panowie, ruszamy do... Teoretycznie w tym momencie nie widzimy się już praktycznie z krainami dostępnymi dla ludzi. Jesteśmy w salach dwerku. Witam serdecznie. Dużo się teraz zmieni. Można to troszeczkę porównać do wejścia do Hadesu, do korytarza dusz. Nie, sali, tak, chyba korytarz dusz. O, chyba tak. No tak, czy jak do samego wejścia do Hadesu. Jednak w teorii tutaj światy się bardziej ze sobą pokrywają i łączą. Ludzki i boski, bo w mitologii nordyckiej polega to na ogromnym drzewie, które po prostu ma korzenie, gałęzie i chyba 7 światów, z tego co pamiętam. I te wszystkie 7 światów właśnie leżą na tym drzewie. Niektóre są wyżej, niektóre są niżej. No i również świat ludzki jest jednym z tych 7 światów. No i my po prostu możemy podróżować między tymi światami, tam ukrytymi korytarzami, czyli korzeniami, gałęziami i tak dalej.
You have no more
O, już widzę, że mi się miejsce skończyło. Jednak wrócimy się przy portalu w takim razie, bo niedługo będzie portal. O, pułapka, dzięki ślicznie. O, w ogóle teraz sobie przypomniałem, że dzisiaj jeszcze boss będzie kolejny. Taki nieistotny, jakiś taki... Nie, zobaczycie sami. Tak, zabiliśmy sobie odontotyranozaura ujeżdżonego przez dwerka. Nie pytajcie. Widzieliście już wszystko. <laughs> O! Widzę, że golema tutaj stworzył przed śmiercią. Dobra. Okej. Mamy już na mapie naszego bossa kolejnego.
Dobra. Więc po prostu lecimy na niego. Nie ma co. Jest dosyć specyficzny, szczerze, aczkolwiek nie robi to też jakiegoś wrażenia ogromnego. Austrii i Nar. Władcy dwergów. To naprawdę to ta dwójka, którzy ujrzeli tego odontotyrannozaura. Gdy zabijemy ich potwora, oni po prostu zajdą i będziemy się z nimi bić już 1 na 1, znaczy 2 na 1 tak naprawdę. Jeden już padł, pora na drugiego. No to raczej było takie bardziej disappointed.
You have no fortune.
Dobra, za dużo itemków tutaj mi dropi, więc jednak musimy się wrócić przed portalem. Więc polećmy do Skandii. Questy do Trapera oddawać, nie wiem, czy dzisiaj zdążymy. Myślę, że to mogę zrobić między odcinkami, ewentualnie jakoś tam to powycinam w następnym odcinku. Dzisiaj cel jednak taki, żeby dotrzeć do tego portalu, a teraz troszeczkę zwolniliśmy, bo musimy jednak ogarnąć kupców. Bo jednak ekwipunek mam pełny.
Welcome, stranger. Look at our shop. My father is the best smith in town. You'll find no sharper blade.
Okej, nic nadzwyczajnego. A ten hełm Maga z Fiordu wygląda świetnie. To też niepotrzebne. No teoretycznie niech to też zostanie. Chociaż ja kojarzę, że już ją kiedyś zdobyłem na innej postaci. Aczkolwiek ręki sobie nie dam uciąć, więc niech nam zostanie w
Slay some trolls for me, will you?
Good day.
karawanie. A mówiąc, że zdobyłem kiedyś, nie mówię konkretnie nawet o tej postaci. Dobra, potrzebuję 2, 3 wilcze pazury.
Don't die in that grove.
Czy mają tutaj mistykę? Jest czarodziej, dobra. Czarodziej, nie mistyk.
Carved stones and mystic lines.
Okej.
Wodan's magic. Praise Wodan.
Trzeba było zdobyć formułę do stworzenia tego. Aha, jeśli znajdę, to dopiero powie. Dobra. W takim razie jeszcze nie ogarniemy tego całkiem dzisiaj. Na spokojnie myślę. Trochę czas mnie goni, więc... Ile potek? Potek mam sporo, więc... Dobra, luz. O shit, ile lutów, ładnie, ładnie.
Dobra, pora na tą poboczną lokację, czyli kopalnię Dwergu. Dlaczego my tutaj jesteśmy? To jest kompletnie poboczna lokacja, jednak tutaj znajduje się mały item związany z questem pobocznym, czyli historia Dwergów właśnie. Ten quest polega po prostu na znalezieniu dwóch tablic, które ze sobą połączymy, jakoś tam je oddamy i tyle. Z tego co pamiętam. Choć przed nami jest jeden quest poboczny, który jest naprawdę jednym z ciekawszych w dodatku, ponieważ ten quest pozwoli nam na wzmocnienie broni nawet epickiej, niebieskiej, mówiąc potocznie. Jest to legendarne rzemiosło. Aby to wykonać, jednak będziemy musieli zdobyć trzy itemki, które będą w lokacjach gdzieś tam umieszczone w oddzielnych lokacjach, więc tak naprawdę ten quest skończymy praktycznie na samym końcu aktu, bo ostatni element z tych trzech do skończenia tego questu jest w ostatniej lokacji w akcie, tak naprawdę. Aczkolwiek to będzie mega ciekawy quest i prawda, jasne, że również nim się zajmiemy. Chociaż jak wspominałem, mam wrażenie, że już naprawdę większość tych questów pobocznych jest już raczej za nami. Przede wszystkim znienawidzony quest przeze mnie, czyli magiczny kocioł na przykład, albo celtycki kunszt, takie po prostu, albo kosa kornbyfy. Weź, poszukaj czegoś i znajdź to i daj mi to. Albo daj komuś innemu. Kompletnie bez sensu, z czapy. Mówiąc potocznie. No ale okej, przynajmniej to zrobiliśmy to większość tego. Więc można powiedzieć, że to jest jakieś tam osiągnięcie. Aczkolwiek jak mówiłem wam, jak zapowiadałem, ja ten dodatek jasne, że będę chciał zrobić na 100%, w sensie, że żeby wszystkie questy poboczne, bo na tym ta seria polega po prostu. By wykonać i pokazać całą wartość gry. Tak. Przy całej serii takie zadanie po prostu przyświęcę, bo o to chodzi w tym. Dobra. Tutaj mamy wejście do komnaty mistrza kuźni. W tym momencie właśnie mamy druida, który ma z sobą ikonkę młotka, która w ogóle ta ikonka jest strasznie wysoko nad nim, to jest trochę dziwne.
You from the hammer of the Na, we toil, we kept ourselves. Let your sword rest. If you can't, there shall be no, there shall be no.
No i w takim razie dowiedzieliśmy się po prostu, że no ci panowie są w stanie przenieść nas, przetransportować, pokazać nam drogę do Asgardu, jednak jedynie gdy pokonamy króla fungoidów. To nowy typ przeciwników, który jest mega ciekawy, fajny. Tu przy okazji mam jeszcze handlarza w tym miejscu. Jest skrzynia obok, nie rozumiem tego kompletnie. Jednak tutaj dodatkowo również w tej kuźni mamy quest właśnie legendarne rzemiosło.
You look the worse for wear,
Więc będziemy po prostu musieli zdobyć trzy elementy tego rzemiosła.
Buy some of our stock. Fungoids forget.
O, czy to jest słabe? To jest słabe. No jak wspominałem, trochę czasu nam zajmie to wszystko, więc na spokojnie. Patrzę sobie na te przedmioty. 8, 9. No niby to fajne, ale słabsze od mojego, bo mam wzmocnione jednak na esencję ostrza Thanatosa. Dobra. Żądza krwi. Niech będzie to. Okej. Taka ciekawostka i spoiler. Tu mamy to przejście do Asgardu, jednak tym przejściem przejdziemy sobie znacznie później, jak gdy pokonamy króla fungoidów. Mamy w ogóle tutaj również czarodzieja. On sobie tak po prostu stoi. Czemu? Nie wiem. Ragnarok ma mega dziwne lokacje z portalami, zobaczycie naprawdę, bo no w teorii to jest właśnie lokacja do portalu tak naprawdę. Czyli taki nasz jakby mini hub, gdzie możemy wrócić, sprzedać itemki. Aczkolwiek jest to mega dziwnie ustawione i zobaczycie po prostu to za chwilkę. Dobra. Zabijmy te potworki. Troszeczkę tych sali jeszcze dwergu zostało. Mamy spoiler, jest to fungoid. Są to po prostu grzyby tak naprawdę, potwory grzyby. W ogóle one są nazwane w kategorii roślina, a grzyb to nie roślina. Przynajmniej z tego co pamiętam. Kiedyś miało się tą biologię. Więc ja już tam nie oczekuję od twórców, że tam dadzą taką hiperpoprawność. O, coś się kapliczka zbagowała. Że jej nie widać, teraz ją widać. Nie muszę oczekiwać od twórców poprawności, żeby jednak nazwać grzyb grzybem, a nie rośliną, ale to jest taka ciekawostka, taka niepotrzebna, ale jednak. <laughs> Dobra. Boskie krainy. Nie, mroczne krainy. Coś mi się... Mroczne krainy. W teorii jesteśmy w mrocznych krainach, a jesteśmy w boskich krainach. Okej, nieważne. Dobra. Jeszcze tutaj się rozejrzymy, chociaż tak naprawdę To będzie tyle w tym materiale z Titan Questa, bo przed nami będą jaskinie z fungoidami i tam będziemy mieli kolejnego bossa z fungoidów, czyli króla fungoidów i dzięki temu po prostu dostaniemy się do Asgardu. Więc w następnym odcinku myślę, że już będziemy pełnoprawnie w Asgardzie, a dzisiaj podróżujemy już między krainą ludzi a krainą dwergów, więc tak dosyć interesujące jest. Tak czy siak mam nadzieję, że materiał wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.